Mhm.
Dzień dobry, witamy Was serdecznie na kanale Emocjonalny, gdzie znajdziecie treści terapeutyczne, życiowe i biznesowe. Dzisiejszy odcinek jest dla nas szczególny, ponieważ obchodzimy pierwsze nasze urodziny. Za nami już rok kanału, dokładnie pierwszego września w dwa tysiące dwudziestym ruszyłyśmy i dobrze, że Ewa nam przypomniała o tym, że Ola, mamy urodziny, bo powiem szczerze, czas tak szybko płynie, że sama bym tego nie zauważyła, ale dzisiejszy odcinek jest urodzinowy, będzie troszkę inny niż zwykle, o czym się za chwilę przekonacie i myślę, że troszkę zobaczycie nas bardziej jeszcze prywatnie, bardziej od back office. Zapraszamy.
Zapraszamy, witajcie słuchacze, witajcie słuchaczki. Ja mam dzisiaj kilka pytań do Oli. Dzięki temu właśnie poznacie Olę troszkę bardziej. Ola, takie pytanie, a jaki był Twój największy opór związany z tym, żeby zacząć nagrywać? Bo domyślam się, że to nie było tak, że hop, siup postanowiłaś i już nagrywamy, tylko to, czego najbardziej się bałaś.
Najbardziej się bałam e, tego, że te odcinki będą słabe. Słabe nie pod kątem merytorycznym, tylko e, ludzie zobaczą odcinek i powiedzą: o Ola, ale jesteś źle ubrana, Ola, ale ten dźwięk to macie słabiutki, Ola, a ta kamera, powinnyście to zmienić.
Mhm.
Bałam się, że po prostu e, będziemy postrzegane jako niewystarczające, jako niedopasowane, bo wszyscy teraz w cztery K nagrywają w specjalnych studiach i po prostu bałam się zrobić ten pierwszy krok, bo znowu ja mam taki trochę problem z tym perfekcjonizmem. Zawsze lubię być taka no mocno przygotowana. E, lubię być nastawiona na to, że, że wygram, że gdzieś będę w topce, a wiadomo, że jak się zaczyna i robi się coś, czego się nie potrafi w sumie robić, nie potrafi w takim sensie, nigdy się nie robiło osobiście, no to, to taki opór był, że właśnie będzie, będzie zły odbiór, ktoś powie: o, ale słabizna, czym wy to nagrywałyście?
Mhm.
Kalkulatorem? <laughs>
<laughs> Ale wiesz co, to od razu mi się nasuwa takie pytanie związane z tym pierwszym. No to które z tych lęków okazało się słuszne, że faktycznie ktoś ci powiedział, ale słaby dźwięk, albo ale słabo coś tam technicznie. Stało się coś takiego?
E, tak, po pierwszym odcinku, słuchajcie, okazało się, że e, ja jak obrabiałam filmik, e, to obrabiałam go na głośnikach.
I później pierwszy <laughs> odcinek ludzie odsłuchiwali, powiedzieli: Ola, ale dźwięk jest tylko w jednej słuchawce. No i <laughs> nastało to, czego bardzo się bałam, bo raz, że w programie nie potrafiłam tego zmienić, żeby, żeby dźwięk nie był mono, ale też audio, więc siedziałam po prostu w Google i, i szukałam, jak to zrobić, ale to mnie bardzo dużo nauczyło, w takim sensie, że okej, stało się to, czego się bałaś, co z tym zrobisz, co dalej?
Mhm.
No i dzięki temu bardzo, bardzo się rozwinęłam, więc cieszę się, że nie dość, że lęk był na początku, bo ktoś kiedyś powiedział, nie pamiętam kto to powiedział, ale skaczesz wtedy, kiedy się boisz, a nie kiedy jesteś pewna, bo wiesz, że się rozwijasz. I słuchajcie, no jest, jest w tym ogromna, ogromna taka prawda, więc raz, że cieszę się, że ten lęk był, bo wiedziałam, że przesuwam gdzieś swoje granice, a dwa, nauczyłam się no po prostu z nim pracować i reagować na krytykę, mniejszą, milszą bądź mniej milszą, ale no to było, to było bardzo dla mnie potrzebne.
Mhm. Mhm. Mhm.
<laughs>
Mhm. No, tak. Pamiętam, y, pamiętam nasze początki, także wyobrażam sobie, co mogłaś mieć w głowie. <laughs>
Tak, pamiętam, że też zadzwoniłam do ciebie. Ewa, my nie mamy dźwięku w jednej słuchawce. I co teraz? <laughs>
<laughs> Ale jak widać, mamy się dobrze, y, kanał obchodzi swój pierwszy rok, także, także bez jednego.
Ale no dobrze. Tak, i chyba, chyba, chyba przy czwartym odcinku, od czwartego odcinka już jest w obydwu słuchawkach dźwięk, także brawo my. <laughs>
Oj, brawo my. <laughs>
Natomiast ja mam pytanie do ciebie. Jak zaczynałyśmy projekt, to co sobie myślałaś, co zakładałaś, że się stanie?
Mhm. Ym, Jak zakładałyśmy to, ja myślałam bardzo, bardzo optymistycznie i myślałam, że będzie łatwiej, szybciej, prościej, że e, to sobie popłynie i pójdzie. E, I z jednej strony tak jest, bo to płynie, te, te odcinki naturalnie się tworzą, mamy naturalnie pomysły na kolejne tematy, na kolejnych gości i pod tym kątem to się realizuje. Natomiast ym, ja sobie myślałam, tysiąc subskrypcji, o, damy radę, tak? Y, jakoś to będzie. Faktycznie y, pamiętam swoją myśl, jakoś to będzie. No i okazało się jakoś, że jest, natomiast y, że, je, że mm, wymaga to dłuższej pracy, systematyczności, udostępniania kanału, y, pracą nad widocznością, że jednak to jest, wymaga większej cierpliwości, wytrwałości, systematyczności niż mi się wydawało.
Tak, tak.
Moje jakoś to będzie się tak sprawdziło w części.
Ale wiesz co, ja miałam, miałam dosyć podobnie. Z niewyjaśnionych przyczyn świetnie potrafię doradzać innym, że wyznaczaj konkretne cele, wyznaczaj plan działania.
Mhm.
I jak słyszę, no jakoś to będzie, to ja zawsze mówię, nie, nie jakoś to będzie, musisz mi powiedzieć, jak to będzie, to wtedy opracujemy plan. No i w sumie wpadłyśmy w taką, w taką pułapkę jak wszyscy inni, tylko że szkoda, że wzajemnie tego nie wyłapałyśmy. Czy szkoda? W sumie też nie, nie szkoda, bo się nauczyłyśmy, nauczyłyśmy, że nie, natomiast na przykładzie naszego jakoś to będzie, polecam konsultację z kimś z zewnątrz projektu zawsze, bo nawet jak siedzą dwie, nazwijmy, specjalistki, czy nie wiem, od marketingu, od YouTube'a, to traci się, będąc wewnątrz projektu, traci się to zewnętrzne spojrzenie, więc zewnętrzny konsultant zawsze.
Mhm. Tak. Tak, tak, tak. Tak, tak. Tak, ja pamiętam, że naszym momentem takiego, kiedy się, y, tak zastanowiłyśmy zaraz, jakoś to będzie, żeby te subskrypcje były, to my mamy bardziej aktywnie działać, po rozmowie, y, z Katarzyną Radziejewską i Agnieszką Cyniak, jak one nas pytały, ale ile i kiedy i co wy chcecie, to pamiętam, że wtedy zrobiłyśmy my we dwie szybkie zebranie i postanowiłyśmy, że to jednak ma być bardziej świadoma i regularna praca.
Tak. Dokładnie, dokładnie tak było.
Pamiętasz? Mhm.
No, one były naszymi zewnętrznymi, nieświadomymi konsultantkami. <laughs>
Tak, tak. Także drogie słuchaczki, drodzy słuchacze, tak, warto, y, zapisać, postanowić, y, konkretne cyfry czy liczby w czasie, tak, żeby potem mieć punkt odniesienia i wtedy wiadomo, idzie, nie idzie, poszło, działa ta metoda lub nie. Y, I żeby się rozwijać, to jednak no to ma być plan, tak?
Dokładnie, nawet jak robimy coś dla fanu, bo w sumie ja nie ukrywam, że ja to, ja to robię z czystej przyjemności, z takiej pasji.
Mhm.
Chciałam spróbować, no podoba mi się to, tak?
Tak.
Ty, Ewa, miałaś troszkę bardziej biznesowy jakby plan nakreślony, bo dla Ciebie to miała być też widoczność pod kątem Twojego biznesu. E, niby rozmawiałyśmy o tym, że pod kątem mojego biznesu też widoczność, ale jakoś tak nigdy mi to do końca nie grało.
Mhm.
Mówię, ja sobie będę siedzieć, mówić, będzie fajnie. E, I pod tym kątem się realizuję, natomiast e, mam takie poczucie, wiecie, e, troszkę przepalenia czasu. Skoro tak świetnie się bawię, to czemu przy okazji tej świetnej zabawy nie robić biznesu?
Mhm.
E, może już dlatego, że w biznesie jakby e, jestem przedsiębiorcą od siedmiu lat, może już też tak na to postrzegam, mam troszkę szerszą perspektywę, troszkę więcej się nauczyłam.
Mhm.
Natomiast e, myślę, że e, warto też nawet realizując swoje pasje i mówiąc, że ja nie pracuję żadnego dnia, bo robię to dla swojej pasji, to i tak pamiętać o tym, że jest to biznes i właśnie wyznaczać te cele, zastanowić się po co, co ma mi to przynieść.
Tak.
Myślę, że to jest ważne.
Mhm. No i tutaj od razu Cię, Ola, zapytam, to ym, patrząc na ten miniony rok, na nasz kanał, z czego Ty, Ola, jesteś najbardziej dumna?
Najbardziej dumna. Mm, myślę, że z tego, że spotykam się z klientami e, i rozmawiamy tam, wiadomo, o stronach, sklepach, aplikacjach, bla, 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 rzecz I T. Natomiast spotykam się z nimi, mówią: Pani Olu, <laughs> widziałem Panią na kanale, ale fajne rzeczy mówicie.
Mhm.
I e, coś, co z jednej strony mi, e, mi przeszkadza, ale z drugiej strony nie, to jest to, że odbieram telefony od osób, które chcą się zapisać do mnie na mentoring.
Mhm.
A ja wtedy mówię, <laughs> ludzie, ale ja nie jestem mentorem, nie jestem coachem, nie jestem psychoterapeutą.
Mhm. Mhm.
To, czego ja się nauczyłam, to nauczyłam się przede wszystkim od Ewy Baszun, a potem od swoich rozmówców i z książek, ale to nie jest jakby moja dziedzina branżowa, natomiast to jest mimo wszystko najprzyjemniejsze, bo ktoś słucha, temu komuś to pomaga, ten ktoś chce więcej i to jest takie wow, niesiemy, niesiemy wartość.
Mhm. Mhm.
<laughs>
Mhm. Dziękuję bardzo za, że zostałam wymieniona jako pierwsza osoba. <laughs> Bardzo mi miło.
No ja, ja zawsze powtarzam, że ty jesteś matką mojego sukcesu, inaczej być nie mogło. Kto mnie, nie, kto mnie poukładał, jak nie ty? <laughs>
Ale to ja Ci w odpowiedzi, Ola, powiem, że ja też się od Ciebie uczę. Yy, mogę od razu powiedzieć, czego mnie nauczyłaś. Właśnie takiego uporządkowania, wyznaczania celów, żeby to było napisane, żeby patrzeć do przodu i o ile to nie musi być stricte cel wyliczony, bo w tabelkach to, to nie przejdzie, ale taki właśnie kierunek, żeby to było określone, żeby się rozwijać, żeby być właśnie takim systematycznym. No, no to z kolei ja dziękuję Tobie, bo naprawdę widzę, jak się tutaj rozwinęłam, żeby zwracać uwagę na punktualność, na porządek, żeby być pracowitą, że to jest bardzo ważny element, tak?
Ale wiesz co, myślę, myślę, że w ogóle jeszcze nie powiedziałyśmy żadna z nas o tym, ale jak ja ostatnio oglądałam nasz pierwszy odcinek, no bo mi przypomniałaś o tym, że był urodziny, mówię, zobaczę, jak było na początku, to zobacz, jak my się zmieniłyśmy też pod kątem nawet naszych wypowiedzi na online, takiej swobody.
Także
Pamiętam, że ty miałaś spore opory w ogóle z online'em, gdzieś ci ten świat, świat internetów nie leżał, a teraz to jest takie nasze naturalne środowisko.
tak, tak.
W sumie to jak ryby w wodzie sobie pływamy na online, prawda?
No tak. Na pewno no to jest dla mnie ogromny postęp, że się oswoiłam z, z byciem w tym okienku, tak, z nagrywaniem, z zadawaniem pytań, z tym, że jak mamy gości, to jest nas trzy, cztery osoby naraz, żeby rozmawiać, żeby się nie przekrzyczeć, żeby ta rozmowa płynęła.
Właśnie taka naturalna pewność siebie, że to mnie nie stresuje, nie, po prostu sobie jestem na takiej rozmowie. Także tutaj no, super rozwój, super doświadczenie, tak przez ten rok jakby z pięć lat minęło.
No, też, też mam takie, też mam takie poczucie. No dobra, to teraz pytanie, które mnie zawsze, zawsze interesowało.
Tak.
E, uważasz, że jakie błędy popełniłyśmy i czego nie zrobiłabyś ponownie? <laughs>
Mhm. Ym, jakie błędy? No, tych błędów tak za dużo nie ma tak naprawdę. Tak teraz myślę, że, że przychodzi mi do głowy tak, pewne techniczne sprawy odnośnie nagrywania i naszego wyglądu tła, myślę, że po drodze zdarzały się takie błędy. I tak naprawdę merytorycznie tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń do siebie, ani, ani do ciebie, Ola.
Dziękuję, dziękuję.
<laughs> I wiesz co, ja myślę, że tak jak z mojego punktu widzenia to, to ewentualne tło, techniczne sprawy, to co już dzisiaj powiedziałyśmy i tyle. To ja ciebie, Ola, zapytam, a ty widzisz więcej błędów naszych?
No właśnie nie, dlatego mówię, <laughs> bo wiecie co, ja jestem znana z tego dosyć, że jestem zadowolona z siebie, ze swoich projektów, z ludzi dookoła siebie, więc dosyć rzadko widzę takie błędy, szczególnie jeżeli jestem bardzo zakochana w jakimś projekcie, tak jak w emocjonalnych.
No.
No to jest po prostu nasze dziecko, tego się nie da ukryć.
Mhm.
Dlatego pytam Ciebie o błędy, bo sama nie mogłam ich znaleźć. Mówię, może jakaś, jakaś perspektywa inna będzie, ale bardzo mnie cieszy, że tak mało ich wymieniłaś.
Mhm. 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 Zresztą odzew od znajomych w komentarzach jest taki, że naprawdę fajne rzeczy robimy, więc mam nadzieję, że nasi słuchacze byliby, że jesteście nasi słuchacze lojalni i że nam powiecie, jak faktycznie coś będzie nie tak, ale nie dociera do mnie, nie dociera informacja, że, że coś, że coś nie tak, że, że merytorycznie coś nie tak.
Do mnie tak samo.
Chociaż muszę powiedzieć, że ta odpowiedzialność merytoryczna jest, że mam świadomość, że różni ludzie słuchają tych naszych wypowiedzi i biorę bardzo dużą odpowiedzialność za właśnie, żeby to było wartościowe, żeby to było dobre, prawidłowe. I pamiętam nasze nagranie o lękach, że sama miałam takie lęki, no żeby to było dobre, żeby właśnie dobrze się wypowiedzieć, żeby tam o czymś nie zapomnieć. No to, to tak czasami miewam, natomiast biorę odpowiedzialność za wartość merytoryczną i jestem zadowolona.
Ja też jestem bardzo zadowolona.
<laughs>
Kiedyś Nie wiem, czy powiedziałam to na jakimś nagraniu, czy może po nagraniu, ale śmiałam się do Ciebie, Ewa, że e, czuję się, że to ja powinnam e, płacić za to, że prowadzę ten kanał, w takim sensie, że e, ja też właśnie tyle uczę się od Ciebie, od, od naszych gości, w sensie ta merytoryka jest bardzo wysoka i ja trochę się czuję tak, jakbym była na, wiecie, bezpłatnej terapii, nie?
Mhm.
<laughs> W sensie na, na płatnej już dwa lata posiedziałam, ale tak jakby jeszcze wydawało mi się, że no sporo wiem, a podczas tych odcinków czuję, że, że zyskuję jeszcze bezpłatną terapię, więc jest super.
Aha. Mhm. Mhm.
<laughs> Merytoryka na najwyższym poziomie.
Mhm. Także słuchacze i słuchaczki, jak y, widzicie, że są jakieś błędy, czy techniczne, czy merytoryczne, to my jesteśmy tutaj otwarte na, na Wasze uwagi, bo chcemy, że ten, żeby nasz kanał, żeby te filmy były jakościowe. Także może Wy macie do nas tutaj y, nam coś do powiedzenia, czekamy, ale ja jestem, ja naprawdę jestem bardzo z nas zadowolona.
Ja również. <laughs> I jeszcze tyle rzeczy przed nami.
<laughs>
<laughs>
No, Ola, a powiedz mi, czego mi nigdy nie powiedziałaś? Czy jest coś takiego?
Jest, chociaż nigdy chyba nawet nie wypowiedziałam do, te, do nikogo tego na głos, w sensie rozmawiając o naszym kanale.
Mhm.
Myślę, że nie jest to nic złego. Natomiast nigdy nie powiedziałam Ci, że uważam, że grasz za mało odważnie. Już tłumaczę, o co chodzi.
Mhm.
Za każdym razem, jak nawet ustalamy, rozmawiamy, jak zadajemy pytania, to one są takie bardzo bezpieczne, takie z poszanowaniem dla wszystkich, żeby przypadkiem nikogo nie urazić, żeby komuś się przykro nie zrobiło.
Mhm.
I rozumiem, czemu to robisz, natomiast moja ta część, część natury, takiej chęć przygody, e, liczy na jakąś nutkę ekscytacji, więc myślę, że nie bójmy się włożyć kija w mrowisko.
Mhm. Mhm. Mhm.
<laughs>
Aha, no dobrze, biorę. <laughs> Będę trenować do kolejnych nagrań.
Ale to, ale wiesz co, to, to pytanie to było niebezpieczne pytanie.
<laughs>
Ja je odbijam. A czego ty mi nigdy nie powiedziałaś? <laughs>
A, no dobrze. Ym. No dobrze, to, to ja może powiem tak, że w sumie to też nie wiem, czy nie podobnie, że możesz, Ola, w swoim zachowaniu być odważniejsza, też chyba tutaj trochę odbiję, w znaczeniu żeby twoja mowa ciała była odważniejsza, żebyś sobie na to pozwoliła.
Mhm.
Bo wiesz, my się już długo znamy, ja wiem, że ty też nie wiesz, nie, nie jesteś grzeczną dziewczynką, natomiast być może kamera powoduje to, że tak jesteś w pozycji dosyć bezpiecznej w nagraniach, także myślę, że też możesz odważniej, tak?
Mhm.
Co się będzie działo w naszych odcinkach, jak my obie się zrobimy jeszcze odważniejsze, tak?
Słusznie.
Ja tutaj z pytaniami podniosę. Yy, Także, a tak to, to mówię Ci, Ola, szczerze na bieżąco, co mam do Ciebie.
Więc, więc odwaga będzie naszym dalszym kursem rozwojowym.
<laughs>
Podoba mi się to. Podoba mi się to.
No, może to jest, zobacz, też taka, dziękuję, taki nasz kurs na, na kolejny rok, żebyśmy były obie bardziej odważne.
Dziękuję Ci.
Słuchacze to dla Was znak, słuchaczki to dla Was też.
<laughs> Tylko nie straszmy naszych przyszłych rozmówców, bo się będą bali przyjść do nas. <laughs>
<laughs> Każdy w swoim tempie, w zależności od swojej miejsca, gdzie jesteśmy, każdy w swoim tempie idzie. <laughs>
I w takim razie moje jeszcze jedno pytanie, bo też muszę je zadać, nie wytrzymam.
Mhm.
Co było najmilsze, co usłyszałaś o naszym kanale?
E, najmilsze. E, miłe jest to, że, e, że mamy oglądalność i na przykład odcinek o intuicji ma tysiąc, tysiąc odsłon, tysiąc osób podjęło oglądanie tego odcinka, to było super, to, to bardzo mnie cieszy, ale tak dla mojego serca bardzo miłe i bliskie było to, jak usłyszałam, że klasa mojej starszej córki oglądała odcinek o proaktywności i zalecił to, było to na lekcji W F u w ramach rozwoju. Nauczyciel tej klasy polecił obejrzenie tego odcinka, także jak ja to usłyszałam, fajnie, jesteśmy w szkołach, to dobrze, niech to idzie do dzieci, niech się rozwijają, niech się uczą. Właśnie, bo ja mam taką misję, żeby, żeby uczyć, żeby rozwijać, żeby ta nauka, ta merytoryka, żeby to szło do ludzi, że ja czuję taką misję, taką potrzebę nauczania, że kiedyś to była chęć napisania książki, teraz ta książka też gdzieś obok mnie jest, natomiast bardzo dobrze właśnie realizuje się w emocjonalnych, że mogę mówić o tym, co wiem i się tym dzielę i niech to idzie na zdrowie naszym słuchaczom. Także to jest dla mnie bardzo miłe.
To jak ja o tym usłyszałam, to też było dla mnie takie wow, bo jak słyszę od pojedynczych osób, to myślę sobie, kurczę, super, fajnie, że oglądają, ale jak słyszymy o tym właśnie, o całej klasie, o tym, że jesteśmy gdzieś w jakiejś organizacji, jakiejś jednostce większej, to, to jest super.
<laughs> No.
I że właśnie możemy, możemy tak naprawdę działać jeszcze na dosyć wczesnym wieku, bo my z reguły w sumie pomagamy dorosłym, Natomiast to bardzo fajne, że gdzieś tam dotyka to tego wieku jeszcze nastoletniego, kiedy już, no kiedy jest ciężko po prostu dzieciakom, tak?
No. Tak.
No bo nie dość, że hormony buzują, to jeszcze no nie mają takiej świadomości, że coś może być nie tak, że trzeba, trzeba szukać pomocy, gdzieś tam wsparcia, rozwijać się, bo my jako dorośli mamy tą świadomość, a dzieci z reguły w tym wieku są albo pozamykane, albo bardzo roz-, rozhukane, tak to się mówi, więc fajnie, że za młodu też sięgamy.
Mhm. Mhm.
<laughs>
Tak, tak, tak. No i właśnie o to chodzi. I może to będzie pytanie, Ola, na zamknięcie, bo ja tutaj przy okazji powiedziałam o mojej misji, takiej, takim poczuciu spełnienia, jakie mam w emocjonalnych. A jak ty się realizujesz? Jak twoje poczucie spełnienia?
Wiesz co, ja mam bardzo, bardzo wysokie poczucie spełnienia, natomiast nie wiem, na ile jest to, bo u Ciebie to jest taka piękna misja, taka społeczna.
Mhm.
Dla mnie ten kanał był z jednej strony misją, owszem, społeczną, chciałam pomagać osobom, natomiast na pierwszym miejscu był dla mnie mój rozwój osobisty. Więc ja jakby zrealizowałam to w tysiącu procentach, nawet nie sto, po prostu tysiąc, ale nie spodziewałam się, że przyjdzie do mnie teraz jeszcze z większym wydźwiękiem ta taka misja jak u Ciebie, ta społeczna, bo wiecie, ja bardzo często miałam tak, że rozmawiałam z przedsiębiorcami, natomiast po, nie wiem, jak powinniśmy omówić stronę czy sklep przez godzinę, to siedziałam z nimi dwie godziny, bo właśnie jeszcze oni pytali, a jak dotarłaś do tego punktu, a jak sobie poradziłaś z tym, no to ja opowiadałam o terapii u Ewy, opowiadałam o, o wszystkich jakichś moich przekonaniach i nawet kiedyś Ci mówiłam, mówię, tyle czasu po prostu e, jest przeznaczone na to, żebym w kółko i w kółko to samo powtarzała, więc e, chyba moją misją była czas też prozaiczne zaoszczędzenie czasu, bo teraz opowiadam pokrótce i mówię, słuchajcie, to jest taki kanał emocjonalny, my tam wszystko opowiadamy, to co, to co wiem, to tam się, że tak powiem, dzielimy i to był dla mnie mój przepis na, przepis na sukces, bo tak się, tak się czuję, jakbym osiągnęła naprawdę sukces.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jestem w tym miejscu, w którym być, być powinnam, więc to, to jest niesamowite uczucie i tego życzę każdemu, naszym słuchaczom, dla nas życzę, żeby to trwało i życzę nam kolejnych udanych urodzin i odwagi, <laughs> skoro wybrzmiała dzisiaj.
Mhm. Ja też. No, super. No.
Właśnie, tak, tak. Ja się, Ola, dołączam do tego, co mówisz. Chcę podkreślić, że jestem bardzo zadowolona, zadowolona z siebie, z nas, Ola, z ciebie i życzę moim słuchaczom, naszym słuchaczom, żebyście się realizowali i żebyście się też czuli spełnieni, bo tak jak słyszycie, my też miałyśmy opory, też miałyśmy jakieś lęki, przeszkody, a teraz po roku to jest tak fajnie naprawdę, takie zadowolenie, takie poczucie spełnienia, taki rozwój, że tego Wam życzę.
Dokładnie tak.
No.
Także Ewa, jeszcze raz składam nam serdeczne życzenia i ogromne podziękowania dla naszych słuchaczy, że są z nami przez rok i trzymajcie kciuki za kolejne lata, oglądajcie, subskrybujcie i bądźcie z nami w tej przygodzie.
Do zobaczenia i dziękujemy.
Do zobaczenia, dziękujemy.